Panta rhei to pierwszy z naszych panałów. Wszystko płynie. I co ciekawe, mimo że na co dzień każdy z nas tego doświadcza, to jakoś podświadomie każdy jednak się łudzi, że w jego życiu zapanuje pewna stałość. Że nie będzie niespodzianek w pracy, w szkole, w domu. Świadomość nieuchronności zmian jest pierwszym krokiem do codziennego pokoju. Gdy popatrzymy na działanie Boga w Piśmie Świętym, to zauważymy, że jest to ciągłe wzywanie człowieka do czegoś nowego. Ciągle w nieznaną, którą jest przyszłość. Abraham, Eliasz, Piotr, Paweł. Oni wszyscy musieli bez przerwy wychodzić ze swojej strefy komfortu. Ale co ważne, zawsze dobrze na tym wychodzili. Bóg nie wyciąga nas z naszego namiotu tak o. On robi to wszystko po to, żeby było nam lepiej. Po uświadomieniu sobie, że zmiany były, są i będą, przychodzi następny krok. Zaakceptowanie tego i nie usiłowanie za wszelką cenę pozostać w swojej stabilnej codzienności. Ale przyjęcie, że takie są zasady i ja chcę w nich grać. Czasem te zmiany, które nas spotykają, są wyzwaniami, które Bóg stawia na naszej drodze. Wtedy z założenia mają one mnie prowadzić, tak, do rozwoju. A czasem są to trudności, zło i cierpienie, które wynikają najczęściej z ludzkiej ułomności, a których Bóg, co bardzo ważne, nie chce. Ale z uwagi na wolność na nie przyzwala, czyli nie reaguje w sposób nadprzyrodzony. Ale właśnie z miłości do nas wyciąga z tego zła jeszcze większe dobro. Więc jak to wygląda w praktyce? Ja zarówno w jednej, jak i w drugiej sytuacji zawsze szukam tego, co dobrego mogę z danej sytuacji wyciągnąć, tak? Mam świadomość, że coś się wydarzyło i nie mogę nic z tym faktem zrobić. To, na co jednak mam wpływ, to to, jak na to zareaguję. Oczywiście mogę tupnąć nogą i narzekać sobie, jak to strasznie los mnie skrzywdził. Ale mogę też wziąć się w garść i pomyśleć, co najlepszego mogę w tej sytuacji zrobić. To bardzo proste, choć doskonale wiem, że niełatwe. Ale z całą pewnością mogę powiedzieć, że między innymi dzięki temu Bóg prowadzi mnie na co dzień do szczęścia.